Cześć ludzie kochane. Jest taki upał, że siedzę bez koszulki. Dlatego dzisiaj tylko postaram się głowę pokazać. Majtki mam, spodenki mam, ale koszuli nie mam. Słuchajcie, wy pytacie mnie i to dość często. To znaczy nie pytacie, tylko podpadacie, żebym coś nakręcił o wojsku, coś popada. Dobra, to jest tak, słuchajcie. Ja o wojsku to, co ja pamiętam. Jak sobie coś przypominam, to nagrywam i wszystko jest na playliście wspomnienia. Tam znajdziecie, tam gdzie jest miniaturka do filmu właśnie o badaniu o wojsku, to te filmy. Bo tak to cóż ja wam mogę powiedzieć tak ogółem wszystko powiem. Jeszcze raz, ja już chyba kiedyś mówiłem. Słuchajcie, ja w wojsku byłem rok. Na szkółce podoficerskiej w czasie zasadniczej służby wojskowej. To zasadnicza służba była. Tylko tam właśnie była szkółka podoficerska w Słupsku. I po roku czasu mnie wypieprzyli z wojska i to z hukiem, że tak powiem. Bo jak już w jednym ze swoich filmów właśnie o wojsku, to mówiłem, że ja właściwie to symulowałem, że pójść do wojska. Symulowałem, żeby pójść. Bo ja byłem chory na płuca. Znaczy chory to ja jestem od dziecinnych lat. No od dziecinnych, od młodzieńczych. Gdzieś od 14 lat. Jak miałem 14 lat. Zacząłem chorować na płuca. I tak to właśnie było. Jak wam mówiłem też w filmie, mam od siebie starsze rodzeństwo. Siostra 10 lat starsza, jeden brat 9, drugi 8, trzeci 2,5 roku. I ci, co tam 9, 8, oni byli w wojsku. Jeden w marynarce wojennej, jeden w Oleśnicy.
I oni już po wojsku właściwie byli. Mówią: Mirek, ty nie kombinuj, jak pójdziesz na komisję. Bo jak będziesz przedłużał, odraczał, że a to chory, a to to, to ci będą co chwilę badali i co chwilę wzywali na komisję. I w końcu po iluś latach pójdziesz do tego wojska, ale już będziesz dziadkiem w wojsku. Taki, co ma 25 lat, to w wojsku już dziadek. A ty jak możesz, to odpękaj swoje i idź do wojska. No i miałem iść na od dechy do dechy, czyli na 2 lata. Ale tak jak mówię, po roku zaczęło się tam pogłębiać ta choroba i co chwilę izba chorych. I tak właśnie wykryli, że nie nadaje się w ogóle do wojska. Po co ja tam w ogóle polazłem? Takie pytania były. No ale i to właśnie tak. A to, co ja pamiętam, przypomnę sobie z jakiejś warty, z jakiegoś dnia, ja wam to opowiadam. Słuchajcie, pewnie, że mógłbym, ale tylko mógłbym opowiadać wam za przeproszeniem pierdoły. Kim to ja w wojsku nie byłem, jaki ja to byłem wiracha, jakie co, no nie wiem, jakie tam cudeńka bym wam powiedział. O, to wtedy bym miał młodych widzów tyle. A oglądalności jeszcze więcej. Ale ja tak nie potrafię. Ja tylko mówię szczerze, na faktach oparte. To, co było, co przeżyłem i co jest. No, wiadomo, że nie powiem wam w 100%, ale tak to, co mogę i chcę, to opowiadam. Ale to wszystko jest fakt. To wszystko jest oparte na faktach. Także wiecie, ja nie będę, żeby nabijać sobie licznik filmami, jakiś tam wymyślał historyjek, a było to, a było tamto. Tylko będę opowiadał to, co jest warte do powiedzenia, z czego można się czasami pośmiać, nad czym można się zastanowić.
I tak to wyglądało tam moje wojsko. Ja wam mówię, jeżeli chcecie oglądać filmy, jest ich kilka, a może i kilkanaście, nawet nie pamiętam. Patrzcie na playliście. Tam są wspomnienia z wojska, co tam. Tak jak mówię, są miniaturki. Prawdopodobnie miniaturkę do tego filmu wkleję też taką, już będziecie mieli punkt zaczepienia, które filmy oglądać, jak chcecie wiedzieć o wojsku. I tak jak mówię, co sobie przypomnę, bo ja nie mam nic do roboty, tylko siedzę, czasami myślę, czasami leżę i myślę. I przypominam sobie wojsko, co by wam tu opowiedzieć, co było warte opowiedzenia. Nie wiem, czy wam mówiłem, jak przepustki zdobywałem i za co przepustkę można dostać. Popatrzcie i mi podpowiecie, są te filmy, czy nie ma. I tak, nie będę się powtarzał. Na razie trzymcie się. Jak coś sobie przypomnę, jeszcze wkleję. I wy jak pomysły macie, to wrzucajcie. Już kiedyś ktoś mi dał taką myśl. Bo tam panu pytania będą zadawali, pan będzie odpowiadał i film nagrywał. I to już było kiedyś, ja nie wiem, rok temu, półtora roku temu. I teraz ktoś mi właśnie jeszcze raz przypomniał. Wy zadajecie pytania, czy propozycje dajcie, ja nagrywam filmy. I będzie fajno. Teraz to już na razie, trzymcie się, cześć.